Zaprawdę nie masz nic wstrętniejszego nad monstra owe naturze przeciwne, wiedźminami zwane, bo są to płody plugawego czarostwa i diabelstwa. Są to łotry bez cnoty, sumienia i skrupułów. Istne stwory piekielne, do zabijania jeno zdatne. Minęło sześć lat od dnia, w którym Zjednoczone Królestwa pokonały wojska Nilfgaardu w walnej bitwie pod Brenną. Całą północ nękają głód i zaraza, elfy i krasnoludy żyją w gettach, coraz więcej nieludzi ucieka w lasy, by dołączyć do oddziałów Scoia'tael. W Temerii nieznany skrytobójca próbuje zamordować króla Foltesta, ginie z rąk najemnego łowcy potworów, Geralta z Rivii. Mija miesiąc. Nad rzeką Pontar armia Foltesta odnosi zwycięstwo, kładąc kres wojnie domowej. Cena tego triumfu jest jednak bardzo wysoka. Temeria, rok tysiąc dwieście siedemdziesiąty pierwszy. Lochy zamku La Valette trzy dni po bitwie.
No chodźcie, szósteczki, do tatusia. O kurwa.
Dwadzieścia orenów dla wujka!
Zobacz, obudził się.
Zwariowałeś? Nie wchodź tam!
Zawrzyj gębę, jest skuty, nic mi nie zrobi. Prawda, mistrzu Geralcie? Powtórz rzut.
Bo co?
Kości się nie poturlały.
Że niby oszukuję? Odszczekaj to!
Ty patrz, znowu się obudził.
Łowca potworów, patrzcie go, zwykły kurwi syn!
Słyszałem, że wiedźmini to sieroty zbierane po gościńcach. Eksperymenta na nich robią.
Ponoć w przesilenie z wiedźmami się dupcą.
Stąd te ślipia plugawe.
Wystarczy. Odczepić go i zaprowadzić do pokoju zwierzeń.
Myślałem, że nie żyjesz.
Nie tak łatwo mnie zabić. Dotąd nie było okazji. Vernon Roche.
Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony ja, Flash trzy R, a to jest pierwszy odcinek z nowej serii na kanale Zagrajmy w Wiedźmina dwa Łowcy Królów. Myślę, że seria wam się spodoba, ale teraz chodźmy do kolejnej cutscenki.
Niestety mam zajęte ręce.
Głupiec ze mnie. Wes! Rozkuj go.
Geralt z Rivii. Przedstawisz nas?
Nie trzeba.
Przynieś coś do picia. Nie będziemy tu siedzieć o suchym pysku. Opowiesz mi wszystko, co pamiętasz. O szturmie i o tym, co wydarzyło się w samotni.
A jeśli odmówię?
Jeśli odmówisz, będę cię bił. Dowodzę oddziałami specjalnymi od dawna. Mam do tego rękę. Jesteś wiedźminem. Zniesiesz dużo.
Żebyś wiedział.
Najwyżej wrócisz do lochu, a jutro publicznie cię wytrzebią, obedrą ze skóry i powieszą.
Tak za nic?
Za Temerię.
Chwalebne. Od czego mam zacząć?
To był długi dzień. Zacznij więc od tego, co ważne.
To chyba zaczniemy od początku, bo nie ma sensu od tych dwóch ostatnich, dlatego od początku i kolejna cutscenka.
I żeby było jasne, byłem ostatnią osobą, która paliła się do bitwy. Po prostu królowi się nie odmawia.
Wiedźminie, śpicie?
Ech.
Jego wysokość król Temerii, Pontaru, Mahakamu i Soden, senior protektor Bruges, wzywa mistrza Geralta do siebie.
Przekaż, że zaraz będę.
Przykro mi, że przeszkadzam, ale król...
Wiemy.
Udanego dnia, pani, Wiedźminie.
Ale jeszcze zagląda cwaniak. <laughs>
Głupia wojna. A mogliśmy miło spędzić poranek.
Geralt, przecież królowie nie prowadzą głupich wojen.
Mądrych wojen nie ma, Triss.
Co w takim razie powinnam doradzić naszemu chutliwemu monarsze?
Nie zakochiwać się, nie płodzić bękartów. Nie wywoływać głupich wojen.
<laughs> Genialne. Ale zdajesz sobie sprawę, że te bękarty mogą w przyszłości ubiegać się o tron i wywołać jeszcze głupszą wojnę.
Co nie zmienia faktu, że...
Ta, Foltest i reszta królów północy tuzami intelektu i ogłady być może nie są, ale lepszych nie mamy.
Dlatego pójdę do niego i będę chronił, jeśli będzie trzeba. Ale po zdobyciu zamku opuszczamy dwór.
Znów śniłeś o dzikim gonie.
Mhm. Mam przeczucie, że ten sen jest wyjątkowy. Szaleńczy bieg przez las i dziki gon. To moje ostatnie wspomnienia. Budzę się rano i staram się odtworzyć szczegóły. Jest w nim ukryta jakaś wskazówka. Coś, co pozwoli mi odzyskać pamięć.
Kto wie, sny mają wielką moc. Mówi się nawet, że kształtują rzeczywistość.
Wiele rzeczy się mówi. Problem w tym, że z reguły to bzdury.
Czas pokaże.
Dobra.
Jeden ze zwiadowców zarzeka się, że widział smoka nad rzeką.
Nie przemawiania.
Twierdzi, że natknął się na komando Scoia'tael i byłoby po nim, ale nadleciał smok. Elfy padły na ziemię, bijąc pokłony, a on uciekł.
W centrum cywilizacji? Geralt. Poza tym, z tego co pamiętam, wiedźmini nie polują na smoki. Czy coś się zmieniło w tej kwestii?
Nie, masz rację, smoka tu raczej nie ma. Ale może jest widłogon albo oszlusk, wyrośnięta wiwerna.
Sądzę, że w tej historii prawdziwe jest jedynie to, że zwiadowca czmychnął przed elfami.
No spytajmy się o zamachowca. O nie.
Pora zmierzyć się z chutliwym królem i jego głupią wojną.
Dołączę później.
Dobra. No to pójdźmy już.
Lawalety będą wiały, gdzie pieprz rośnie. O, patrz no młody, Wiedźmin idzie. Kto jak kto, ale Geralt z Rivii to eks...
Jak dobrze pójdzie, to przed...
Znamy się?
Starych druhów nie poznajesz? Myśmy są rębacze z Crinfrid.
Straciłem pamięć.
Boholt też. Po polowaniu na złotego smoka. Odkąd wyrżnął łepetyną w kamienie, tylko by żarł i srał. Nawet na baby już nie ma ochoty.
Może nie od amnezji.
Ja jestem Zdzieblarz. Tego tu wołają Niszczuka, a to jest młody. Uczymy go fachu. Zaciągnęliśmy się do woja, bo z potworami ostatnio nie idzie nam najlepiej. Młody wpakował się w tą historię z zakładem. Pomożesz po starej znajomości? Było między nami trochę kwasu, ale kto by se głowę przeszłością zawracał.
Puścilibyśmy was wolno. Czarodziejkę też. Boholt tylko tak straszył tym gwałceniem.
Jakim gwałcy?
Gwałceniem?
Zawrzyj gębę, Niszczuka. Wiedźmin nie pamięta, nie ma co gadać po próżnicy. My są starzy przyjaciele.
Chcieliście zgwałcić starego przyjaciela?
Tylko czarodziejkę. Chciałeś zabić smoka, czarodziejka chciała, chłopi chcieli, wszyscy chcieli. A wiadomo, nagroda jedna była. Tośmy się trochę posprzeczali. Zamieszanie się porobiło. No, bitka była. Powiązaliśmy was jak wieprzki, znaczy ciebie i czarodziejkę, i poszliśmy na smoka. Ale takie nam manto spuścił, żeśmy rany lizali przez pół roku. A wy i tak się uwolniliście.
Co to za czarodziejka?
Taka czarniawa. Jak jej było, Niszczuka?
Jennifer jakaś. To jak będzie? Pomożecie starym druhom?
Oczywiście tutaj chodzi o Yennefer. To jest taka jakby kochanka Geralta. Nie widać jej w tej grze na razie, ale możliwe, że będzie. Teraz możemy im pomóc czy coś.
W co się wpakowaliście tym razem?
Sprawa życia i dużych pieniędzy. Młody założył się z pewnym rycerzem, że przetrwa szturm w samej koszuli i kalesonach.
Wprzódyśmy kapkę wypili, nie przeczę. Ale zakład to zakład, sprawa honorowa.
Rozumiem. Żołnierski honor nie gorszy od rycerskiego.
Oj, tu żeś w samo sedno utrafił. Idziemy w pierwszym natarciu, także będzie gorąco. Młody dzielny jest, ale wiesz jak bywa. No, w każdym razie zdobyliśmy takie cudeńko do ochrony. Ponoć jest magiczne. Możesz rzucić eksperckim okiem? W końcu na czarostwie to się znasz.
Pokażcie.
Twój wilczy medalion! Ruszył się! Ruszył się!
Reaguje na magię.
Czyli prawda to, co kapłan mówił. Słyszałeś, młody? Jesteś bezpieczny. Oskubiemy rycerzyka.
Ciekawe skąd mają.
Skąd macie ten amulet?
No, to śliska sprawa jest. Na patrolu byliśmy i była ta świątynka. Nowicjuszki dwie. Ładne takie i uśmiechały się.
Wzięliśmy te nowicjuszki i spatrolowaliśmy, że uch! <laughs>
No i w tej świątynce Boholt znalazł amulet.
Kto wie, co teraz w tym łbie siedzi. Ale miewa przebłyski. Stary, dobry Boholt.
I wciąż jak łupnie, to trupnie. No, zabraliśmy amulet i pojechaliśmy spotkać się z resztą zwiadowców. I same dziwa się zadziały. Najpierw wpadliśmy na wiewiórki, wyjątkowo zajadłe. Strzały wszędzie latały, ale nas żadna nie trafiła.
Oczywiście chodzi tutaj o elfy swoje te.
Ledwie trzech naszych na nogach stało, a tu smok. Elfy na kolana, a my w nogi. To już pewni byliśmy, że to magiczny amulet.
Ale świątyni nie ustrzegł przed waszym patrolem.
No właśnie. No i teraz to już nie wiemy, co myśleć.
Niewątpliwie w tej błyskotce jest magia, ale nie sądzę, by mogła zatrzymać miecz lub strzałę.
Kurwa, wiedziałem! Mówiłem ci, baranie łbie! Srać honor! Młody, zakładaj blachy, będziemy się rąbać konwencjonalnie!
Niech będzie. Ale byśmy szlachetkę oskubali do czysta. Szkoda.
Jak dobrze pójdzie, to przed zmierzchem będziemy pić wino w komnatach lawaletów.
Ja tam wolę ślizgać się po cudzym gównie niż po własnych flakach.
Chodźmy do króla. Nie tędy oczywiście.
Nieźle napierdalają te trebusze.
Ponoć daleko na pół...
Tygodnia zajmowaliśmy się kleceniem tratw i kradliśmy... Tfu! To jest, konfiskowaliśmy łodzie rybackie. Na tych łodziach przeprawimy się do miasta. Taki to plan ułożył dla nas jaśnie wielmożny król Foltest. Co wy na to, wypierdki? Niech żyje król! A teraz wymarsz!
<laughs>
Foltest kazał ci przekazać, że ci jaja urwie, jak się nie pośpiesz. Z Foltestem po zwycięstwo!
Nieźle. To chodźmy szybko do tego króla.
Może da się to załatwić bez bitwy.
Piękny dzień na bitwę. Nie bójcie się, ekscelencjo. Jesteśmy poza zasięgiem kuszników.
Przyznaję, panie, iż nie jestem wojownikiem. Wolę raczej szermierkę słowem i piórem. Pełnię rolę posła.
Wreszcie jesteś. Zdrajcy królestwa gotują smołę na murach, a ty zabawiasz się z królewską doradczynią.
Jak mogę ci pomóc, panie?
Idziemy do szturmu. Chcę, żebyś był przy mnie. Za mną, panowie! Nie dajmy czekać zdrajcom!
Ups. Chyba coś walło.
Panie, mieliśmy być poza zasięgiem.
To balista, ekscelencjo. Ramiona wzmocnione sprężynującymi płytkami i naciągane cięciwą z końskiego włosia mogą wyrzucać bełty nawet na kilometr. Zabójcza i bardzo kosztowna broń. Doświadczona obsługa może strzelać nawet dwa razy na minutę. Ma jednak pewną wadę.
Wasza wysokość, proszę się ukryć.
W momencie strzału uderzenie ramion jest tak silne, że zmienia położenie balisty. Nie da się strzelić dwukrotnie w to samo miejsce.
Nie wiedziałem, że wasza wysokość zna się na inżynierii wojskowej.
Nie znam się. Dwa lata temu dałem te balisty baronowej na urodziny.
<laughs>
Panie!
Co sądzisz, ekscelencjo, o ludziach, którzy żyją mimo takich ran?
A co sądzisz, wasza wysokość, o żołnierzach, którzy takie rany zadają?
Ci już nie żyją.
Ała. Ale musiał mocno dostać.
Mistrzu Geralcie, liczę, że będziemy mieli okazję porozmawiać, gdy ucichnie bitewny zgiełk.
To nieźle.
Ekscelencja wybaczy, ale opuszczam dwór najszybciej, jak będzie to możliwe.
Mogę spytać o powód?
Biorą mnie tu za kogoś, kim nie jestem.
Jak cię zwą? Zaraz. Byłeś ze mną pod Brenną i w czasie kampanii Norman Sador, prawda? Wciąż jesteś strzelcem?
Tak, panie, los nie uśmiechnął się do mnie.
Ha! Normalnie, Sadorze. Za wieloletnią służbę koronie mianuję cię dziesiętnikiem strzelców. No, do roboty, panowie. Nie ma co mi trężyć.
Dziesiętnikiem strzelców. <laughs>
Jego wysokość mnie zapamiętał. Taki zaszczyt, taki zaszczyt.
Wasza wysokość, proszę wybaczyć śmiałość pytania, lecz jestem zmuszony je zadać. Jaki los spotka królewskie bękarty, gdy... Y...
To nie są żadne bękarty. To moje dzieci. Jeszcze raz usłyszę słowo bękart i komuś stanie się krzywda.
Najjaśniejszy panie, proszę wybaczyć, jednakże prawo dziedziczenia jest niezwykle precyzyjne i...
W życiu mam prawo! Jak będzie trzeba, to je zmienię. Przede wszystkim nie pozwolę, by banda zbuntowanych baronów posługiwała się moimi dziećmi jak sztandarem.
Wasza wysokość ma całkowitą słuszność.
Adda nie żyje. Nie mam innych dzieci.
Rozumiem.
Koniec rozmowy, ekscelencjo. Wracajcie do namiotu.
Czarni w obozie przed bitwą. Do czego to doszło? Najchętniej odesłałbym jego pomarszczony łeb Emerowi w worku. Ale Triss Merigold kazała mi być uprzejmym i cierpliwym. Byłem?
<laughs> No, trudna decyzja, ale zawsze jak zawsze.
Bardziej się nie dało.
Ha, zawsze wiedziałem, żeś swój chłop. A co ludzie gadają, łajno mnie obchodzi. Z Addą też tak było. Dowiedziałeś się czegoś o niedoszłym zabójcy?
Nic nowego, panie.
A,
Minął już miesiąc, a wiemy niewiele więcej niż na początku. To śledztwo prowadzi donikąd.
Moi ludzie też niewiele ustalili, ale znajdziemy winnych. To kwestia czasu. Teraz zajmijmy się bitwą. Chcę, żebyś był przy mnie.
dokładnie.
A potem rób co chcesz.
Dziękuję, panie.
To co, zmierzamy na bitwę.
Jak strzelacie, łamagi! Żołnierzu, luneta! Co tam się dzieje? To Echevery! Łap, Wiedźminie! Walimy w czerwony pióropusz! Skurwiel przysięgał mi dozgonną przyjaźń. Mów, ile podnieść!
Teraz będzie celowanko. A nie, jest tu chyba.
Dwa i pół stopnia.
Dostał czy nie dostał? Aj, schylił się. <laughs>
Trafiliśmy bydlaka.
Uchylił się.
Psia krew! Dorwiemy go na murach! Za mną, Wiedźminie!
To jedziemy za królem. Jak coś, to gram na komputerze z podłączonym padem, więc będziecie widzieć przyciski od padów, ale to tam chyba nie, nie ma jakiejś różnicy. Jeszcze się wspinamy.
Wiesz, Wiedźminie, jestem nawet gotów darować Luizie, jeśli tylko klęknie przed swoim królem.
Bardzo szlachetnie.
Kpisz sobie? Zresztą nieważne. Jestem pewien, że Luiza zrozumie swój błąd. Poza tym dzieci powinny mieć matkę.
Um, pogubiłem się.
Mieliśmy z Luizą lekki kryzys. Chciała ode mnie rzeczy, których nie mogłem jej dać. Rozumiesz?
Tak, zdaje się, że tak.
Od razu znaleźli się tacy jak hrabia Echevery, szlachetni, współczujący. Powiedzieli, Zły król chce ci zabrać dzieci, ale obronimy je, może nawet wsadzimy na tron.
Gromka chleba, kubek wódki, chleba w służbie króla, krew i błoto, pot i chłosta, nie zakisisz tu góra, taki chciałeś los żołnierza, rozkaz był, więc rąbaj wroga, za grosz srebrny, za Temerię, choć przed nami długa droga!
No i baronowa dała się nabrać, jak to matka. A prawda jest taka, że im zależy tylko na przywilejach i osłabieniu korony.
Przyśpiewki rycerskie widzę. <laughs>
Gromka chleba, kubek wódki, chleba w służbie króla!
Uuu, hu, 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 ale pierdykło.
Czołem, żołnierze!
Czołem królu!
Gdzie, kurwa, zmierzamy?
Na bitwę!
Po co, kurwa, zmierzamy?
Po zwycięstwo!
No, i tak trzymać.
Tak trzymać. To co?
Uwaga, dojeżdżamy! Wszyscy do broni!
Odejdź ode mnie!
No i będziemy się bić. W końcu jakaś akcja będzie. A to zaraz.
Ta wieża to był poroniony pomysł.
Miała złamać ducha buntowników.
Banda lordów i paniczyków przyjechała z pompą pobiegać po murach, podczas gdy prawdziwe wojsko ginęło w gównie i szczynach na ulicach pod nimi.
Jeśli lata służby nauczyły mnie czegokolwiek, to tego, że nieważne czy bitwa, czy bal, najlepiej urodzeni mają najlepsze miejsca i najlepsze stroje. Świata nie zmienimy, Wiedźminie. Mów dalej.
No to początek szturmu.
Na początku wszystko szło gładko, póki nie trafiliśmy na Ariana Lavaleta.
Się trochę pobijemy. To chodźmy na bitwę.
Wyrżnąć mi to robactwo!
No. Żołnierze Lavalette giną jak muchy.
Lordzie Soiksen, sforsujcie bramę do centralnej wyspy!
To dobry dzień na zabijanie, wasza wysokość. Za mną, panowie! Za Temerię!
Lordzie Swan, wasi ludzie idą ze mną. Musimy dostać Ariana Lavaleta i złamać morale obrońców miasta.
Wedle rozkazu!
Geralt, panowie, za mną! Pochwałę!
To idziemy.
Cofnąć się do kurwy nędzy! Zabraniam wam ginąć jak idioci! Słyszycie? Kurwie syny mają dobre pozycje. Jak tak dalej pójdzie, wystrzelają nas jak kaczki. Masz jakiś pomysł?
Balista powinna załatwić sprawę.
Dobra, no to myślę, że w tym momencie zakończymy sobie pierwszy odcinek serii. Napiszcie, czy taka długość wam odpowiada, czy wszystko jest dobrze, czy chcecie oglądać dalej. Także dziękuję wam za oglądajcie. Trzymajcie się, do następnego. Cześć.